Noc czarna jak sumienie faszysty.
Jak zamiary amerykańskiego kapitalisty. Młody, co się tak opierdalasz? Ech, zakała z tym pokoleniem. Tylko by siedział i nic nie robił. Jaką w ogóle tę robotę dostał? Przecież on po studiach jest.
Kierownik to przyrodni brat jego matki, a wiesz jak to jest.
Hej! Panowie! Podejdźcie tu na chwilę!
A temu co? Żeby tylko mu się nic nie stało, bo jutro kontrola przychodzi. Co jest, młody? Czego się tak drzesz, jakby tu z kolejną kadencję dostał?
Chyba odkryłem gaz łupkowy.
Co kurwa?
Młody, to piaskownia jest. Tu masz piasek, tam masz piasek, tam też masz piasek. Wszędzie masz piasek.
Zgadza się, ale ten piasek na czymś leży. I tak się składa, że u nas ten piasek leży na skale, pod którą jest gaz łupkowy. Wiecie panowie, co to oznacza?
To znaczy, że dotankuję moją Nysę?
To oznacza pieniądze! Duże pieniądze! Duże pieniądze!
Słyszeliście Państwo? Musimy reagować. Harold, lokalizuj. Polska. Tak. Harold, szybko, pretekst do inwazji. osiemdziesiąty drugi. Rzeczpospolita Ludowa. To oznacza jedno. Uruchomić projekt Demokracja.
Ściągnijcie do mnie McCoya. I zamówcie lasagne. Z podwójnym serem.
Let's pretend that this is real. Let's say this really is the deal. The way you put me out, it makes me doubt my sanity. You toe the line until it breaks. You savor all of your mistakes, and then you do whatever pleases you. It's all you know. Clean me and hang me Out to dry, screaming, and live another life. You me.
McCoy, lecicie do Polski.
Tak jest, sir!
Stój, McCoy! Czy ty w ogóle wiesz, po co lecicie do Polski?
Nie, sir.
A chciałbyś się dowiedzieć, po co lecisz do Polski?
Jeśli mogę, to tak, sir.
McCoy, przestań mi wrzeszczeć do tego ucha! Obejmiesz przywództwo nad grupą desantową projektu D jeden. Będziecie torować drogę dla naszych oddziałów stabilizacyjnych. Nie wiemy, co może na was czekać, także bądźcie ostrożni. I za wszelką cenę pamiętajcie o złotej zasadzie numer pięć. Nie chcemy później pisać listów do waszych żon, McCoy. Czy wyraziłem się jasno?
Nie mam żony, sir.
Co? Nie macie? Nic nie szkodzi, mieć możecie. Tacy młodzi.
Tak jest, sir.
Dobrze, zrozumiałeś wszystko?
Tak, sir.
Spocznij, salutuj. Odmaszerować.
Szefie, a może jednak powinniśmy wziąć mapę, co?
No właśnie, może jednak.
Zamknijcie się! Myślicie, że co jest tam przed nami?
Jak na moje oko to jest ląd.
Widzicie? Szykujemy się do abordażu na ląd. Co jest, żołnierzu? Nie ma czasu do stracenia. Oddział, formować szyk. Wyruszamy.
Marsz! Naprzód marsz! Przerobimy wasze życie w farsz!
Krok! Równaj krok! Zamienimy wasze życie w mrok. Zabij wroga, cudnie żmija droga. Nasza droga, pani śmierć jest sroga. Chroń wierną broń, żeby nią gdy zwątpisz palnąć w skroń. Zabij wroga, cudnie żmija droga. Choć bez noga, pani śmierć jest sroga.
Здрасте, товарищи! Чего шукаєте на цій пікній Україні?
Mów w jakimkolwiek ludzkim języku.
Шо? Чого ви хочете?
Hami? Podaj detektor.
Яблони гроши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, над высокий берег над крутой.
To komu?
Выходила
James, demokratyzuj go.
над высокий берег над крутой. Drodzy Państwo, w czym mogę Państwu pomóc?
W którą stronę do Polski?
Proszę skierować się w tamtą stronę. A teraz przepraszam bardzo, ale muszę udać się na wybory do Senatu.
Oddział stać!
Sorry.
Eh, dobra, starczy na dzisiaj, rozbijamy obóz. James, szukaj drewna. Nie! Klasycznie! Siekierą!
Jeza, ty zajmij się rozbijaniem namiotu. A ty, Hami, spróbuj niczego nie spieprzyć.
Remember my hopelessness, looking for a new life sense. A song started.
Okej, chłopaki, dobra robota, teraz idźcie spać. Ja idę się skontaktować z naszą ambasadą.
A co z wartą?
Jako warto, to prymitywny kraj jest. Kogo ty tu chcesz się obawiać?
Co to za namiocik na naszym kwadracie?
Chłopaki, wychodzimy.
Za kim stoicie?
Słucham?
Na jaki sektor idziecie?
Sektor? Czy on pyta o cel naszej misji?
Nie, jemu chodzi chyba o to, jakiej drużynie kibicujesz. To jakaś część tej komunistycznej kultury.
Jestem za Jankesami.
A my za torpedą, chłopaki. Wiecie, co to oznacza? Giętki, co ty odpierdalasz? Tulipana robię, kurwa! Mówiłem ci, żebyś więcej pakował.
Dobra, koniec tego cyrku. James, to twoja chwila.
Kapitanie!
Słucham.
Możemy się zatrzymać?
Po co?
Już pora na obiad.
Obiad? No dobra, szybko rozbijamy tam obóz. Tylko pamiętajcie, to terytorium wroga.
Okej.
Ej, a gdzie jest Jezza?
Dzieci.
Przecież on nie ma dzieci.
Rodzi.
On rodzi?
Nie, żona rodzi.
A.
Nie! Tak nie można! Wysoka temperatura zdegraduje subtelną równowagę środowiska, w którym żyje Rhabdomylis striatellus.
Radomilis Triatelus?
Tak! To rzadko występujący na tych terenach przedstawiciel tasznikowatych. Patrzcie!
Nie możemy narażać życia niewinnych stworzonek. Przenosimy się.
Ale... Co z obiadem?
Stać! Co to za dźwięk?
To dźwięk łamanych gałęzi!
Dziewczynka.
Oddział, ruszamy! Sprawdzę teren. Aaaa!
Witaj, Michaelu.
O, jaki piękny królik! Ale dlaczego siedzi w klatce? Przecież jesteśmy na łące. Powinien biegać wolno.
Tak, przecież każdy zasługuje na wolność. I królik, i człowiek.
Wolność?
Wolność!
Że co?
Wolność! Musimy tym biednym, zniewolonym od komunizmu ludziom przynieść wolność! Oto nasz nowy cel! Nie możemy się teraz zatrzymać!
Witajcie, moi towarzysze!
Wstawaj, kontrola przyszła.
Yy, szefie, wszystkie papiery są u kierownika, to jak wróci, to wszystko się, wszystko się załatwi.
Ale, a, ale, ale, ale... Ale spokojnie, nie przybywam do was w złych zamiarach.
To po co nam w pracy przeszkadzasz?
Przybyłem tu, aby ofiarować wam wolność!
Wolność? Mamy? Wolności dosyć mamy.
Młody!
Śmiało, panowie, częstujcie się. Młody, wracaj do roboty.
Panowie, nic tu po nas!
Mówiłeś, że tam nie mają wolności. Ty rybi ciulu na kaczych nogach z pawimi piórami.
I do what I can to make you happy. If you're jaded from the grinding repetition, I work what I have to try and amuse you. If you're fighting for